Witajcie w magicznym świecie wróżki Astylli. Dziś czego lub kogo masz się obawiać? Raz, dwa, trzy, cztery. Wybieramy, zaczynamy. Strzeż się kobiety o ciemnych włosach. Będzie chciała cię wykorzystać finansowo, a nawet zmanipulować. Strzeż się bardzo miłej osoby w pracy. Ta osoba będzie chciała ciebie wykorzystać, zrzucić na ciebie dodatkowe obowiązki lub za mało ci zapłacić. Strzeż się pułapki. Ktoś cię zaprosi na jakąś imprezę, ale dla ciebie to będzie pułapka, impas. Ktoś czegoś od ciebie chce, ale ty jeszcze nie widzisz czego. Także bądź ostrożny, ostrożna. Tutaj no nie musisz czego się ani nikogo obawiać. Przede wszystkim jest spokój, jest harmonia.